Witam wszystkich w kolejnym zestawieniu newsów. Dzisiaj sporo o Deadpoolu i sporo o Spider-Manie, ale zaczniemy dzisiaj od szybkich newsów. Pierwszym szybkim newsem na dzisiaj jest fakt, iż serial Silk Spider Society, czyli prawdopodobnie pierwszy serial od studia Sony na podstawie postaci związanych ze Spider-Manem, nie został skasowany. Jak donosi TV Line, prace nad serialem powinny rozpocząć się tuż po zakończeniu strajku scenarzystów i ewentualnym strajku aktorów w Hollywood. Showrunnerka Walking Dead, czyli Angela Kang, będzie showrunnerką Silk Spider Society, producentami będą Phil Lord i Chris Miller. Pierwotnie Silk Spider Society miał być filmem, ale teraz Sony zdecydowało, że będzie to serial. Na razie nie wiemy, czy ten nasz oryginalny Spider-Man pojawi się w tym serialu, aczkolwiek bardzo wątpię. Kolejny szybki news na dzisiaj pochodzi z planu zdjęciowego do Soku z Żuka 2, ponieważ pojawiły się pierwsze zdjęcia. W sequelu Soku z Żuka zobaczymy Winonę Ryder, Michaela Keatona, Jennę Ortegę, Justina Theroux, Monikę Bellucci i Willema Dafoe. Na zdjęciach widzimy postać Jenny Ortegi w sukni ślubnej, a jednym z gości jest jej matka, czyli Winona Ryder. No i oczywiście postać Winony Ryder nosi swój klasyczny czarny kostium, a Jenna Ortega białą suknię ślubną. No i powiem wam, że jest to dobry kontrast do tego, co widzieliśmy w Wednesday, ponieważ gdyby tutaj Jenna Ortega była również taką mroczną postacią, no to można byłoby ją ewentualnie lub potencjalnie zaszufladkować jako taką gotkę, która jest mega mroczna, a tak nie będzie zaszufladkowana. Oczywiście musimy poczekać na cały film. No właśnie, przed chwilą wspomniałem o strajku scenarzystów i strajku aktorów. Kolejnym szybkim newsem jest fakt, iż aktorzy przygotowują się do rozpoczęcia strajku aktorów, który powinien rozpocząć się 12 lipca, jeżeli pertraktacje nie dobiegną końca. Nie pytajcie mnie, o co walczą aktorzy, prawdopodobnie o zmiany jakieś w kontraktach, pewnie nie chodzi o kasę, a o warunki pracy. Strajk scenarzystów trwa w Hollywood od maja, no i teraz 12 lipca rozpocznie się teoretycznie, potencjalnie strajk aktorów. Do kiedy będzie trwał, nie mam zielonego pojęcia, no ale ostatnio w 2007 strajk scenarzystów trwał prawie 4 miesiące, ten już trwa dosyć długo, no i zobaczymy, jak to wszystko się rozwinie. Także to była sekcja szybkich newsów i teraz przechodzimy do MCU, a ja znowu trzymam ten długopis, muszę go schować. Zanim przejdziemy dalej, to chciałbym Wam przypomnieć o comiesięcznym rozdaniu kart podarunkowych do sklepu Eneba. Co miesiąc losowy komentarz otrzyma kartę o wartości 50 zł do wydania w sklepie Eneba. Dodatkowo co 1000 subów jeden z Was otrzyma podobną kartę, ale o wartości 100 zł. Szczegóły oraz link do sklepu Eneba jak zwykle w opisie.
Pierwszym newsem jest potencjalna data premiery Shang Chi 2. Simu Liu wypowiedział się na ten temat. Kevin Feige jeszcze w 2021 ogłosił pracę nad sequelem do Shang-Chi i Legendy Dziesięciu Pierścieni. Na początku plotki mówiły, że film ma mieć premierę 14 lutego 2025, no ale nie przyzwyczajajcie się do tej daty, ponieważ studio Marvel notorycznie i bezustannie przemienia i przetasowuje daty premier. Tak więc o żadnych datach premier potencjalnych no po prostu możecie zapomnieć. No i teraz tak, powstała nowa platforma, czyli Threads, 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 nitki, jak chcecie to nazywać, tak sobie nazywajcie. W każdym razie aktor Simu Liu, czyli wcielający się w postać Shang Chi, powiedział co nieco na temat premiery filmu. W odpowiedzi na pytanie o status Shang Chi 2 aktor powiedział, że studio Marvel powiedziało mu, że ma być po Avengers, ale ten film jest ciągle przesuwany i to nie jest w jego mocy, aby cokolwiek z tym zrobić. Również ma nadzieję, że konkretnymi newsami będzie mógł podzielić się już niedługo. No i teraz tak, powiedział Avengers. Nie wiemy, czy to jest Avengers 5, czy to jest Avengers 6. Jeżeli miał na myśli Avengers 5, to ten film ma premierę 1 maja w 2026. Jeżeli chodzi o Avengers 6, no to 2027. No i teraz tak. Na razie studio Marvel ma dwa filmy niezatytułowane. Pierwszy ma premierę w 2026, a drugi ma, no właściwie dwa ma w 2026. Jeden jest w lipcu, a drugi w listopadzie. No i jednym z tych filmów oczywiście może być Shang Chi 2. No i teraz tak. Dlaczego to jest giga problem? Ponieważ reżyserem Shang Chi 2 będzie Destin Daniel Cretton, ale ten reżyser ma teraz na swojej głowie w studio Marvel po pierwsze Avengers 5, po drugie Wondermana. Czyli co to oznacza? To oznacza, że najpierw muszą skończyć się zdjęcia do Avengers 5 i wtedy ewentualnie mogą rozpocząć zdjęcia do Shang Chi 2, ale po drodze jest jeszcze Wonderman. Tak więc uważam, że Shang Chi 2 może mieć problem, aby mieć premierę po Avengers 5 i bardziej skupiam się tutaj ku odpowiedzi Avengers 6, co by oznaczało, że Shang Chi 2 może nie być częścią Multiverse sagi, tylko częścią sagi mutantów. No, robi się ciekawie. Powiem wam szczerze, że czarno to widzę. Ale dajcie mi znać, co wy o tym sądzicie, jak zwykle w sekcji poniżej. A my przechodzimy do Beyond the Spider-Verse i Across the Spider-Verse.
Studio Sony nie od dzisiaj chce wprowadzić Sinister Six do swojego mini świata. Początek tego był w The Amazing Spider-Man 2. Później w No Way Home widzieliśmy Sinister Five, prawie, prawie było to Sinister Six, no ale niestety. No i teraz tak. Jakiś czas temu była premiera Across the Spider-Verse i tam widzieliśmy w jednej z ostatnich scen, że Sinister Six na Ziemi 42 ma się dobrze. No i teraz Sony opublikowało książkę Art of the Movie, mówiącą o procesie powstawania Across the Spider-Verse, no i Beyond the Spider-Verse. Tam było napisane, że Sinister Six ma się dobrze na Ziemi 42, gdzie Miles G. Morales, The Prowler i jego wujek Aaron Davis są jedynymi superbohaterami. No i teraz tak, znowu to będzie taki mniejszy konflikt, ponieważ reżyserzy drugiej części, Chris Miller i Lord i Kemp, powiedzieli, że głównym antagonistą całej trylogii będzie The Spot. No więc mamy tutaj potencjalnie trzy konflikty w tym filmie. Po pierwsze mamy Milesa Moralesa kontra Miles G. Morales, który zostanie rozwiązany, myślę, że w pierwszym akcie i będą współpracować. W drugim akcie będą walczyli z Sinister Six, ta grupa będzie jakby tworzyła tło dla narracji. No i trzecim głównym wrogiem będzie The Spot, gdzie Miles G. Morales, Prowler, Aaron Davis, Miles Morales i całe Spider Society będzie walczyło właśnie z The Spotem. Takie jest moje zdanie, takie jest moje wrażenie, że w tym kierunku pójdzie Beyond the Spider-Verse, ale co ty właśnie, drogi widzu, o tym sądzisz? No to rozpisz się tam, gdzie zwykle, a my przechodzimy do informacji z Deadpoola 3. Jakiś czas temu, kilka dni temu, powiedziałem Wam o pierwszych zdjęciach z planu filmowego, no ale były to nieco oszukane zdjęcia z planu filmowego, ponieważ sam plan był zakryty jakimś prześcieradłem pogniecionym, a były to zdjęcia z planu filmowego, fakt, ale były to zdjęcia z jednym z dzieciaków, którzy odwiedzili ten plan filmowy z jakiejś fundacji. No więc, zanim przejdziemy do konkretnych zdjęć z planu filmowego, to Can We Get Some Toast na swoim Instagramie podzielił się informacjami związanymi właśnie z początkiem zdjęć planu filmowego. Powiedział nie tyle o Deadpoolu, a o Loganie Wolverinie. Can We Get Some Toast napisał na Instagramie, że Wolverine będzie miał swój klasyczny żółto-niebieski kostium w Deadpoolu 3 łącznie z maską. Będzie bardzo podobny do Astonishing X-Men Jossa Whedona i Cassadaya z 2003, tylko z długimi rękawami. Teraz możecie zobaczyć właśnie ten kostium na ekranie. Jak dla mnie jest to bombastyczny kostium, mega fajnie będzie zobaczyć Hugh Jackmana w takim kostiumie. No i jest to oczywiście jeden z klasycznych kostiumów Wolverina. No i teraz przechodzimy do tych prawdziwych zdjęć z planu filmowego Deadpoola 3, które aktualnie odbywają się w Londynie w Anglii. Tak więc jeżeli któryś z Was mieszka właśnie na wyspach, no to może się wybrać do Londynu, aby gdzieś tam zza ściany może podejrzeć Deadpoola. Wtedy wyślijcie mi zdjęcia na socjalach. W każdym razie, oto zdjęcia. No i jak oczywiście od razu możecie zobaczyć, Ryan Reynolds ma nowy kostium Deadpoola. Są nieznaczne różnice, jednak są. A co to oznacza? Oznacza to nowe zabawki Deadpoola, nowa kasa dla studia Marvel i studia Disney. Dla porównania teraz na ekranie możecie zobaczyć kostium z Deadpoola 2, który no nieco się różni. Przede wszystkim nie ma tylu detali. Te opaski na udach, jak również pasek jest zmieniony, a raczej ich nie ma. Pagony są nieco inne. No i wydaje mi się, że jest to związane z tym, że niektóre elementy będą dodane w postprodukcji, a może jest to jakiś, no nie wiem, roboczy kostium Deadpoola, a Ryan Reynolds będzie nosił inny w późniejszych etapach nagrywania filmu. W każdym razie no widać, że barwy są bardzo mocno tak jakby podsycone, jest mocno czerwony, mocno czarny. No i jak to będzie się gryzło z kostiumem Wolverina, zobaczymy już niedługo na kolejnych zdjęciach. A my przechodzimy do tematu dnia, czyli Across the Spider-Verse. Zasugerował nam to, że Tom Holland będzie, na 100% będzie, będzie, będzie walczył z Venomem. Tylko nie wiemy, czy w czwartej, piątej czy szóstej części. Moim zdaniem będzie to część szósta. W Across the Spider-Verse Miguel O'Hara wyjaśnił nam, czym jest canon event. Powiedział, że jest to integralna część historii każdego Spidermana. Nie da się jej zmienić i musi się wydarzyć. Jako przykłady takich canon event zostały podane ugryzienie przez pająka, zakochanie się w kimś lub śmierć kogoś ważnego, co zdefiniuje bycie superbohaterem. Kolejnym takim canon eventem, czyli wydarzeniem, które musi, podkreślam, musi się wydarzyć, to spotkanie z Venomem. Nawet podczas wyjaśniania przez Miguela O'Harę było widać, jak Tobey Maguire walczy ze swoim Venomem. No i to sugeruje, że, to znaczy nie sugeruje, to nam po prostu mówi, że Tom Holland będzie musiał spotkać się z Venomem. No i teraz tak, jak doskonale wiecie, w scenie po napisach w No Way Home część Venoma została w MCU i prawdopodobnie ta część Venoma znajdzie sobie nowego nosiciela. Nie wiadomo, czy to będzie Eddie Brock, ten nasz z MCU, czy to będzie Eddie Brock z Venomverse, czy to będzie zupełnie inna postać. W każdym razie ta część Venoma będzie walczyła ze Spider-Manem. No i co ciekawe, w No Way Home miał pojawić się Venom jako jeden z członków Sinister Six, no ale zrezygnowano, nie wiadomo dlaczego, prawdopodobnie wtedy już mieli plany na walkę Venoma i Spider-Mana. Co o tym sądzicie? No dla mnie bomba, ponieważ Venom i Spider-Man to jeden z najbardziej ikonicznych duetów. No i powiem wam, że jest to no po prostu jest to część życia Spider-Mana i tyle. Tak więc czekamy na walkę Venoma ze Spider-Manem. Na razie.